Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Projekt pięćdziesiąt Domowa Siłownia. I tak jak zapowiedziałem, pokażę kilka ćwiczeń na nogi z wykorzystaniem tylko ławeczki i sztangielek. Pierwsze ćwiczenie będzie to przysiad do ławeczki. Różne ma nazwy angielskie, między innymi box squat i, i tym podobne. Natomiast polega na tym, że bierzemy sobie obciążenie. Może to być w postaci sztangielki, może być trzymana przed sobą i wykonujemy przysiad do ławeczki i z powrotem. Możemy wykonywać też z lekkim zatrzymaniem, wtedy każde powtórzenie jest z martwego punktu. Kolejnym ćwiczeniem będzie przysiad bułgarski i też opieramy tylną nogę o ławeczkę. Staramy się utrzymać równowagę. Możemy też sobie pomóc, korzystając ze ściany lub jakiegoś innego przedmiotu, jeśli mamy problem z utrzymaniem równowagi, i wykonujemy przysiad. Oczywiście, jeżeli jesteśmy bardziej zaawansowani, możemy wykonywać przysiad bułgarski, trzymając sztangielki w rękach. Wtedy mamy to dodatkowe obciążenie. Kolejnym ćwiczeniem są wykroki. Wykroki możemy robić bez obciążenia lub trzymając w rękach sztangielki. Wtedy mamy dodatkowe obciążenie. Są dwa rodzaje wykroków, wykroki krótkie i wykroki długie, które w różnym stopniu angażują mięśnie czworogłowe i dwugłowe. Wykroki krótkie angażują w znaczącym stopniu mięsień czworogłowy, natomiast wykroki długie dodatkowo angażują również dwugłowy uda. Tutaj pokażę Państwu, jak wykonać wykroki krótkie. Kolano nogi tylnej, zakrocznej, będzie stykało się z podłożem w miejscu, gdzie mamy postawioną piętę nogi wykrocznej.
Wykroki możemy wykonywać naprzemiennie lub zakładaną ilość powtórzeń na jedną nogę, a następnie na drugą. Także mamy już trzy ćwiczenia na nogi. Zwykle są to na czworogłowy mięsień uda. Kolejnym ćwiczeniem, które możemy wykonać, są przysiady sumo. Bierzemy sobie jedną sztangielkę, trzymamy ją oburącz pomiędzy nogami. Nogi rozstawiamy, palce na zewnątrz, kolana na zewnątrz i wykonujemy przysiady sumo. W ten sposób angażujemy wewnętrzną część ud i dodatkowo też w znaczącym stopniu angażowane są mięśnie pośladkowe. Także na początek myślę, że zestaw takich czterech ćwiczeń wystarczy nam do pełnego treningu mięśni czworogłowych. Natomiast jeżeli chcemy poćwiczyć mięśnie dwugłowe, mamy tutaj możliwość wykonania na przykład martwego ciągu na prostych nogach. W tym celu bierzemy również sztangielki. To oczywiście, mimo że ćwiczenie nazywa się martwym ciągiem na prostych nogach, proponuję lekkie ugięcie nóg i wykonujemy martwy ciąg. Pamiętamy o trzymaniu prostych pleców. W tym ćwiczeniu również angażowane są mięśnie pośladkowe, taki rozciągany i dobrze przetrenowany mamy mięsień dwugłowy uda. Kolejne ćwiczenie na mięsień dwugłowy. Potrzebna nam będzie oczywiście ławeczka. Ustawiamy ją w skosie ujemnym. I tutaj do tego będziemy potrzebowali pomocy osoby drugiej. I uginamy nogi ze sztangielką pomiędzy stopami.
Kolejnym ćwiczeniem będą skłony, tak zwane zbieranie grzybków. Jest to też bardzo dobre ćwiczenie na mięsień dwugłowy. Oczywiście też współpracuje bardzo ładnie tutaj mięsień pośladkowy. Bierzemy sztangielkę jedną jednorącz i robimy skłony. I na drugą stronę. Oczywiście w każdym ćwiczeniu pamiętamy o prawidłowym oddechu. Staramy się wykonywać w wolnym tempie, dostosowując obciążenie do swoich możliwości. Jak widzicie, z takim prostym sprzętem jak ławeczka i sztangielki możemy już przeprowadzić całkiem udany trening mięśni ud. Oczywiście, jeżeli jesteśmy początkujący, wiadomo, osoba bardziej zaawansowana będzie potrzebowała większego obciążenia, ćwiczeń typu przysiad z dużym ciężarem, ale jeżeli jesteśmy początkujący i dopiero budujemy swoją domową siłownię, takie ćwiczenia pozwolą nam prawidłowo przećwiczyć te dwie grupy mięśniowe, jakimi są mięśnie dwugłowe uda i czworogłowe. Także to wszystko na dzisiaj i zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału Projekt pięćdziesiąt.